Trzy, dwa, jeden, start! I wielkie brawa, proszę Państwa, dla tych wszystkich, którzy w ten piękny, sportowy sposób postanowili dzisiaj uczcić niepodległość naszej ojczyzny.
Jesteśmy w Kosakowie, dokładnie na lotnisku naszym kosakowskim. Kolejne biegi niepodległościowe. Zawodnicy chwilę temu wystartowali, blisko trzystu zawodników, czyli bardzo duża frekwencja. No i oczywiście życzymy wszystkim, żeby jak najszybciej dobiegli do mety. Rozpoczęliśmy o godzinie dziesiątej tradycyjną mszą niepodległościową organizowaną w kościele w Kosakowie. Z kościoła przeszliśmy pod pomnik Józefa Klebby, czyli naszego kosakowskiego działacza niepodległościowego. Tam złożyliśmy kwiaty, upamiętniając sto czwartą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Po stu dwudziestu trzech latach, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, Polska odzyskuje niepodległość. Polska nie odzyskałaby tej niepodległości, gdyby nie determinacja całego narodu, gdyby nie determinacja wszystkich liderów, którzy przez cały ten okres dbali o polskość, kultywowali język polski oraz na wszelkich możliwych arenach walczyli, aby Polska odzyskała niepodległość.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Co roku przy wszystkich takich uroczystościach patriotycznych gromadzą się wszyscy przedstawiciele takiej lokalnej społeczności, dyrektorzy szkół, harcerze, mamy asystę Wojska Polskiego, mamy naszą orkiestrę, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, sołtysi, radni. Wszystkie osoby po prostu składają kwiaty właśnie po to, żeby uczcić to, co wydarzyło się sto cztery lata temu.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.